Wargaming daje możliwość kupna tego legendarnego niszczyciela, już śmiało to mówiłem, X M A pięćdziesiąt siedem, który jest jednym z najlepszych czołgów premium ósmego poziomu i to bez dwóch zdań. Jeżeli jeszcze nim nie graliście, to możecie go zakupić za sto trzydzieści pięć złotych. E, jeszcze możliwe, że macie kupon, który wam obniży cenę o jakieś dziesięć do piętnastu procent. W sklepie premium na stronie do piętnastego września do godziny jedenastej. Jest on dostępny. I nie wiem, czy specjalnie muszę prze-, jakoś przedstawiać ten pojazd. No jest to czołg, który zdominował poprzednie operacje świąteczne. Średnie uszkodzenie na strzał sześćset trzydzieści, dwieście siedemdziesiąt penetracji. To są kosmiczne liczby jak na ósmy poziom. Na goldzie trzysta piętnaście na P C R-ze. Jeszcze do tego trochę pancerza, nie najgorszego, ale na goldzie na przykład tutaj z tyłu można przebić, oczywiście dolna płyta, kadłub też będzie wchodzić, jak ktoś załaduje golda, jak rzuci nas na dziewiąte tiery, to nasz pancerz takiego wielkiego znaczenia nie ma, ale jesteśmy niszczycielem, który wychyla się, strzela za sześćset trzydzieści i cofka. I tak pracuje, i tak pracuje. To, jaki tu jest potencjał na zadawanie uszkodzeń, to nie wiem, czy sobie wyobrażacie, ale myślę, że śmiało zaprezentuję to w bitwach. Jest M sto trójka, bok wieży, dam radę, zdążyłem. Zdążyłem się cofnąć i przyjąć ten strzał za zero, więc rewelacja. To jest dziewiąty tier. My się wychylamy i sprzedajemy mu tego typu plombę. Po pierwsze. Po drugie, jeszcze z X M jest taka zależność, że jestem niemalże pewny, że to będzie jeden z lepszych wyborów pod misje osobiste. Tak jak jakoś specjalnie nie lubię zachęcać was do wydawania pieniędzy na czołg, tak uważam, że za taką cenę X M jest bardzo dobrym wyborem. No i muszę przyznać, że za taką cenę to, to jest to super opcja i myślę też, że to jest czołg dla większości osób, bo tutaj nie ma nic takiego nadzwyczajnego, poza tym, że po prostu musicie patrzeć, gdzie się wychylać i, i gdzie strzelać. Po! Przez wiele osób jest to czołg uznawany na przykład lepszy, za lepszy niż B Z sto siedemdziesiąt sześć, a tego pojazdu nie trzeba przedstawiać. Nikomu się nie wydawało, że tak szybko Wargaming zacznie sprzedawać właśnie ten pojazd. Raczej myślałem, że to zrobię z niego taki czołg premium legendarny i dopiero gdy gra będzie jakoś może upadać czy coś, to wtedy on wejdzie do sprzedaży. Ale tak nie jest i jest on dostępny teraz. Chciałbym też, żebyście spojrzeli na to z tej strony, że jest to bardzo zaskakujące, ponieważ Wargaming daje do sprzedaży już mnóstwo tych ósmych tierów i te dziewiątki zarabiają więcej. Jestem niemalże pewny, że na święta będzie jakiś bardzo mocny i przesadzony dziewiąty tier, który będzie zarabiać więcej kredytów. Tak czy inaczej, na ten moment na ósmych tierach zarabia się nadal fantastycznie i zobaczycie zresztą, jakie tutaj wykręcę wyniki pod względem zarobków, jeszcze z rezerwami to już w ogóle. Dobijam tego X M-a, jadę dalej.
E, również jestem niemalże pewny, że uda mi się e, wykonać misję Duży Kaliber. Uważam, że to jest bardzo dobry czołg pod tą misję, również pod inne misje osobiste. On jest bardzo użyteczny i to też jest ten dodatkowy atut. No i nie wiem, co mam więcej wam przedstawiać. Myślę, że każdy już dokładnie wam opisuje tego X M-a, albo już wcześniej wiedzieliście o nim, o co chodzi i nie trzeba tutaj jakoś specjalnie go przedstawiać. I zacznijmy się, zacznij, skupmy się na graniu, a nie na gadaniu. Chociaż ta bitwa tak szybko minęła, że nawet nie wiedziałem kiedy. dwa tysiące siedemset. A dobra, o, o jest T dwadzieścia osiem, T dwadzieścia osiem prototype. tysiąc sto, skupiam, nie trafiam. Niestety nie weszło. Z wyposażenia polecam dosyłacz obowiązkowo, najlepiej fioletowy, jak możecie dać różowy czy tam zwykły. I jako drugi moduł to ulepszone celowanie, czyli zmniejszenie celownika. I jako trzeci moduł eksperymentalna turbosprężarka, tak żeby poprawić trochę mobilność i żeby poprawić e, tą e, stabilizację, celność w ruchu. Oj, przepraszam, że ci wjechałem przed celownik, ale chciałem U D S a. Dobra, w tej bitwie nie będzie tego medalu duży kaliber, ale zobaczymy później. Zobaczymy później. U D spadł, Burec zostanie. No powiedzmy, ja bym powiedział, że to jest w miarę przeciętna bitwa, jak na X M-a i tyle. To są screeny końcowe, wynik drużynowy, miejsce drugie, na raport finansowy osiemdziesiąt dwa plus czterdzieści jeden. No to tak, w sumie osiemdziesiąt dwa minus te wszystkie koszty dodaje pięćdziesiąt tysięcy z kontem premium. Bardzo dużo wydaję na materiały eksploatacyjne, no bo jak widzicie, mam tutaj, znaczy nie mam jednego, znaczy gram na coli i na dużym zestawie, chyba nie mam dużego zestawu. To żeby zwiększyć zarobek, powinniśmy grać na małym, ale to jest niszczyciel czołgów i warto by było dać duży. Ja aż tak bardzo nie analizuję tych zarobków, przyznaję się, natomiast trzeba powiedzieć, że koszty amunicji są spore i czysto tak netto zarobkowo ten czołg idealny nie jest, ale na pewno sprawdzi się też w innych trybach i no potrafi być bestią. Co nie zmienia faktu, że na dziewiątkach, na W Z czy na Tiger Mouse'ie chyba lepiej mi się zarabiało. Tu jestem niemalże pewien, że w podobnej skali bitwa lepiej o wiele kredytowo wyszła. Trochę mało kredytów, myślałem, że będzie więcej, tak, ale to mówię całkowicie poważnie. Wow, ja jaki matchmaker, to jest matchmaker na szóste tiery. Tu będzie kino, tu będzie kino. Ja muszę pojechać na bunkier bez dwóch zdań. Tu zaczynamy się wychylać, ktoś tu będzie. Na razie nikogo nie ma. Czekamy, czekamy na pierwszego agenta. To jest fajne w tym czołgu, że właśnie możemy skontować kadłub, dolną płytę, wychylić się pod takim kątem. Więcej pocisku będziemy dzięki temu odbijać. Ale czy tu będzie ochotnik, czy jakiś T dwadzieścia dziewięć, Tiger sto trzydzieści jeden, nie, może jakiś inny niszczyciel. Ktoś się wychyli. Widzę, że nas, nasz T burza podjeżdżają, T dwadzieścia dziewięć podjeżdża. Forest Spirit, S M M V jeszcze mógłby tutaj grać, ale nie widać nikogo. T dwadzieścia dziewięć podjeżdża coraz bliżej. No to ja też to zrobię. E, pojadę tuż za nim i jest S U sto Y. S U sto Y, czy się wychyli? S U sto Y strzeliło. M sześć tu z lewej. Jest T trzy cztery osiem pięć. On się zatrzymał. Celuje on w T dwadzieścia dziewięć.
<clears throat> Trafiłem go za zero. S M V jest do góry. Dobra, ja odpaliłem przeładowanie. Znaczy odpaliłem przeładowanie, <laughs> strzeliłem i ładuję. Myślałem, że gram jakimś magazynkiem. Ale dobra, wychylam się na sto Y. Spróbuję go skasować. O, jest i on. On broni Częstochowy. Dolna płyta, jak widzicie. Taki sprytny przestrzał. On strzelił. Nie jestem pewien, czy przeładuje szybciej. Wydaje mi się, że tak. Więc spróbuję go... O, nawet go mogę objechać. To jest wielka ciekawostka, że ja niszczycielem objeżdżam innego niszczyciela, ale T dwadzieścia dziewięć mi go sprzątnęło sprzed nosa. jeden do dwóch. Dopóki nie będziemy przegrywać jakoś tak bardzo, bardzo sromotnie, no to nie boję się tej bitwy. Ja wiem, że tu jestem głównym graczem i ja będę rozdawać karty w tej bitwie. I to też jest idealna bitwa na duży kaliber, bo tu nie potrzeba sporej ilości uszkodzeń. T dwadzieścia dziewięć przejeżdża, zobaczcie sami. Celuję po zbiornikach, żeby podpalić. I udało się podpalić. Miał gaśnicę i tyle. Jeżeli tym czołgiem będziecie właśnie celować po zbiornikach, to moim zdaniem większość waszych strzałów to będą podpały. Nie, tu nie potrzeba żadnej skomplikowanej wiedzy od tego, gdzie są zbiorniki pojazdu. Po prostu celujcie z tyłu czołgu, od boku, gdzieś tam powyżej gąsienic. A co do magazynów i tak dalej, no to musicie zdać się na szczęście. Co ty, chłopie, zrobiłeś? To były moje uszkodzenia! On zabrał mi te uszkodzenia. Okej, okay. siedem do sześciu, S M V. Spróbujemy znowu go podpalić. Tu nie jestem w ogóle pewien, ale wydaje mi się, że tu gdzieś są zbiorniki. Dwa strzały, dwa pożary, tak? Dużo osób narzeka, że o, pod, jakieś dziwne podpalenie i tak dalej, ale to wszystko jest bardzo logiczne. Tutaj jakby, no wiadomo, że są gdzieś podpały z przodu, jakaś dziwna, dziwny pocisk poleci, zgadzam się z wami, też tak kilka razy miałem, ale no analizując te strzały, czekam, celuję w dobre miejsce, strzelam, mam wysoki kaliber, podpalam. Prosto jak but. Tak z większością strzałów, powiedzmy, w wocie też jest. Skupiasz celownik, pocisk leci mniej więcej w środek, trafiasz, przebijasz, tak? Są strzały tak, no takie dziwne, ale w większości przypadków tak to wygląda. Macie misję na podpalenie? Nie wiem, czy można ją robić X M akurat, czy pasuje pod typ czołgów. Tak, e... zawsze pamiętajcie, że czołgi z wysokim kalibrem są do tego dobry, dobre, albo jakieś magazynki, żeby wpakować w krótkim odstępie czasu kilka strzałów. dwa tysiące osiemset. Nie pamiętam, ile tutaj było H P bazowego, w sensie całej bitwy. I ile tu jest potrzebny duży kaliber. Wow, trafiłem, pięknie. Nie wiem, gdzie jest tygrys. O, powinien być gdzieś na bazie. Jeżeli, ile tutaj mogłoby być H P na starcie bitwy? Z piętnaście tysięcy to trzeba byłoby zrobić, żeby dwadzieścia procent uszkodzeń. Eee, szybka matematyka. Co, dwa i pół tysiąca czy tysiące damage'a? Czy tysiące? Czy jeden strzał jakbym oddał, to duży kaliber by wleciał na moje konto. Potrzebuję tak z jednego strzału, myślę. Najlepiej w tygryska.
Ale nie wiem, gdzie jest tygrysek. Jest X M, a czy M czterdzieści cztery. Niestety nie dla mnie. Tygrys jest tu. Mm, on zacznie się cofać, ja nie wiem, czy tu go złapię. Oj, bok wieży. Poczekaj, poczekaj, daj we włas. <gasps> trzy i pół tysiąca, chyba właśnie zrobiliśmy misję. Myślę, że moja przepowiednia się sprawdziła. I jest jeszcze artyleria, S U osiem, skupiam ten celownik. Dobra, chciałem powiedzieć, że jak to trafię, to już na pewno jest misja, tak na sto procent. Ale tygrys chyba nie będzie dla mnie. Na ten moment jeszcze nie oddałem żadnego strzału z Golda. Zobaczymy, czy tak będzie do końca odcinka. sto siedemdziesiąt tysięcy kredytów, duży kaliber, udało się. trzy i pół, zarobkowo sto trzynaście tysięcy. No minus te koszty, można było zejść właśnie z tej dużej nap-, e, naprawiaczki i wszystkie eksploatacyjne kupować, e, na promocji w magazynie za dwa razy taniej, przyznaję się. Amunicja trzynaście tysięcy odchodzi, no to taki, e, zarobek, e, wychodzi z tego wszystkiego. E, no i co, gramy dalej, dopiero dwie bitwy za nami. Ponownie matchmaker na siódme poziomy. Tu będzie również miazga, takie mam wrażenie, zdanie jest. E, B Z. Będzie ciekawy pojedynek z B Z-tą. Czyli bohater poprzednich świąt, a ja można powiedzieć... Uuu, nie weszło. Można powiedzieć, że ja jestem bohaterem jeszcze aktualnych świąt, chociaż nie przyszłych. <laughs> Jak są ci w opowieści wigilijnej. Jeju, brakuje mi, kto to był? Czy bogowie świąt, czy... O, z Hajko dostałem czterysta piętnaście. Tak można teraz powiedzieć o X M-ie i B Z-cie i bogowie teraźniejszych świąt, przeszłych i przyszłych. Dobra, kurde, co ja gadam? Jestem tu od robienia damage'a, a nie gadania. S H P T K, fajny strzał. Z H E K od boku przebiła mnie za czterysta piętnaście. Nie sądziłem, że ktoś tak szybko dojedzie i wpakuje strzał, ale S H P T K jest, e, do tego zdolne. E, Kamil, S H P T K czy X M? Moim zdaniem nie można tych niszczycieli porównywać. Oba pojazdy są genialne i bez dwóch zdań, e, warto jest posiadać oba niszczyciele. Oba mi znakomicie leżą, tylko że są do innych zadań. X M jest taki, że można zagrać jak ciężarem i to właśnie uczynię. Mógłbym równie dobrze gdzieś tam kampić, coś robić, ale, e, trzeba wykorzystać to, że mogę grać na blisko i dlatego tak podjeżdżam. Tam jest sto trzydzieści P M z tyłu. Jeszcze bardzo chciałem na tym odcinku wpakować, e, spektakularny pocisk odłamkowo-burzący po dziewięćset, coś takiego, to, to by była również miazga, ale zobaczymy. Is tu podjechał, to Su się wychyla, może coś tego Isa wpakuje. Wiem, że czołgi mogą być z tyłu. Ten Is jest w ogóle stokowy. Dobra, wychylam na niego. Niestety nie przebiłem. Nie było czasu skupić tego, bo on się zaczął cofać. Arta strzeliła. Arta nas tu będzie wyciągać. G W Pantera plus jeszcze Lorka. Jeżeli my szybko nie rozwalimy tych czołgów, e, no to dużo zbierzemy uszkodzeń w zamian. I Przez to, że zebrałem na początku, to trochę chciałbym uspokoić sytuację i nie chcę się wychylać, nie chcę też się podświetlać. I zmieniam kierunek na okolice tego sterowca. Stąd liczę na to, że będę mógł strzelać właśnie w czołgi, które e, będą podjeżdżać jak S H P T K czy inne pojazdy. I skupiam tylko ten celownik do końca. Może on się zatrzyma. Dobra. Dostał. sześćset dwadzieścia cztery, petarda. Z lewej strony nikt mnie nie zaświeci. Tutaj e, tak na sam koniec zasięgu widzenia jestem. No zobaczcie sami, to jest czterysta dwadzieścia jeden metrów, więc czołg musiałby być naprawdę z dobrym zasięgiem, żeby mnie zaświecić. A ja wiem, że oni będą tutaj się wychylać z tych narożników. Tu będą czołgi, a ja będę mieć na to kąt. No prawie. B Z, K W trzy, typ. Oni będą tak przejeżdżać, chociaż gwardzista przejechał tutaj. Oni mogą tak podjeżdżać równie dobrze. E, tutaj po lewej nic nie zdziałam. Liczę na to, że zaraz ktoś tu się pojawi i tyle. Muszę uspokoić sytuację. Za mało punktów wytrzymałości na jakąś ofensywną grę. A jeszcze chciałbym sobie zostawić ten komfort w końcówce, żeby mieć możliwość zebrania jakiegoś strzału. Więc teraz nudne czekanie. Oho, jest i Challenger. Zobaczcie, tył, bok, pyk. pięćset siedemdziesiąt trzy, super. Tutaj K W trójka. Te czołgi będą się pojawiać, ale boję się, że zaraz nasi padną i, i nie będzie do kogo, znaczy nikt nie będzie podświetlać. Póki mogę, to jeszcze strzelam te dwa pięć na dwa, to jest pewny strzał, to musi wejść. Oj. To weszło. Weszło sześćset czterdzieści pięć. Gitara. B Z podjeżdża, to jest totalny dominator. Na nim warto byłoby się skupić. Cała dolna płyta się świeci na zielono, teraz kawałek na pomarańczowo, ale myślę, że to wejdzie. Tak jest, sześćset cztery. Rozwalenie B Z będzie kluczowe, żeby myśleć o jakimś wyciągu tej bitwy. On ma siedemdziesiąt jeden punktów wytrzymałości, brakuje nam e, skauta. Brakuje nam czołgów, które będą świecić i ja muszę zaraz zmienić moją pozycję. Nie wiem, czy... Nie, Skorpion nic nie zobaczy. Te czołgi dalej tam żyją. E, Su może mnie zaświecić z krzaków. Tutaj stąd Su może do mnie strzelić. No i mnie strzelił. Ja nie zdążyłem oddać, niestety. Ale jesteśmy w bardzo słabej sytuacji. Czy ta bitwa jest do wyciągnięcia? Chyba nie. Przez artylerię. Artyleria zawsze gdzieś tam złapie kąty. To Su jeszcze wpakowało ten strzał i liczę tylko na jakieś uszkodzenie na sam koniec bitwy. Nie wiem, czy ktoś tu się pojawi. Jest gwardzista. No to jest włas, więc trochę się to mija z celem, żeby tak strzelać. Jest B Z, na którą mógłbym zadawać H E K, ale chyba nie będę. Wolę oddać strzał za fulla. Challenger podjeżdża.
Typ podjeżdża. Dobra, wychylam się na typa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pyk. O nie, rykoszet. Myślałem, że zdążę jeszcze strzelić i może przeładować kolejny strzał, ale nie udało się. No średnia bitwa, średnia, nie ukrywam. Zlamiłem początek z tym, że zebrałem S K P T K. Porażka, warto zobaczyć na zarobki. sześćdziesiąt jeden tysięcy plus rezerwa trzydzieści tysięcy daje sześćdziesiąt pięć na plusie. Czyli bez rezerwy byłoby trzydzieści pięć. Tak informacyjnie pokazuję, żeby nie było. Zagrajmy ostatnią gierkę. Z tego co kojarzę, to już ostatnia bitwa na naszym X M-ie. Losowanie na dziewiątki. Z X M-em fajne jest to, że nie powiedziałem tego, ale na tych dziewiątych tierach, czy nawet na dziesiątych, to działo daje radę ze swoją penetracją, kalibrem i strzałem. Ja jako niszczyciel chyba nie będę podjeżdżać od razu tak ofensywnie. Ja muszę przeanalizować to, co nasi zrobią. E, widzimy, że kontender jedzie tu, tu. I pytanie, czy oni odbiją w prawo, czy odbiją w lewo. Jeżeli odbiją w prawo, to fajnie będzie zostać tutaj i wpuścić te, te czołgi, żeby podjechały sobie i wtedy my do nich strzelamy. Ale pytanie, co zrobią nasi? Kontender do lewej, I S do lewej. Prototype do lewej. Na pewno warto będzie się wcelować, bez dwóch zdań, w te miejsca. Tutaj ktoś może zaraz się wychylić, tam się drzewko połamało. Myślę, że ktoś wychylony jest. Może ktoś zaraz I S trzy został strzał. Nikogo nie widzi. Jest I S trzy, po kadłubie. sześćset pięćdziesiąt pięć. Na dystans, przypominam, gramy na dystans, tak? Niszczycielem, który może grać na blisko, jak i dystans. E, pyk. E, cztery sekundy do przeładowania. Tu jest prototype U D S. Ok. Conqueror w ogóle gra od góry. I to jest e, interesujące, że Conqueror gra od góry. Myślę, że moja pozycja się, pozycja się nie przyda, dlatego że ich Conqueror gra tu, a nie walczy z Contenderem. To znaczy, że nasz Contender powinien mieć spore szanse i są dwie opcje. Albo podjeżdżamy pod górę i wyciągamy Conquerora, ale chyba do tego potrzebny nie jestem, bo on już się zaczyna cofać, mamy za dużo czołgów, więc lepiej będzie podjechać sobie do naszych czołgów ciężkich, chociaż teraz ktoś tam zginął i z trzeci. Ale i tak, moim zdaniem, chociaż kurczę, mógłbym zająć pozycję do góry. Ajajajajaj. Tu jest taka bardzo dobra miejscówka, dokładnie w tym miejscu. I jeżeli tam bym grał, to wtedy miałbym bardzo spektakularne bicie na niektóre te pojazdy. Zastanawiam się tylko, czy jestem w stanie tam wjechać w tym momencie bitwy. Jeżeli tak, to będzie super. Jeśli nie, no to trudno. Aż tak pewnie nie wyglądamy na tej stronie, żeby wjeżdżać. Jestem wykryty. To nie jest dobry znak. Musiał mnie ktoś wykryć, wykryć właśnie stamtąd. Jest B Z, jest i trzeci B Z bokiem. B Z bokiem.
Uhuhuhu. To miałem na myśli z kontrą do B Z I chciałem, ej, przysięgam wam, że chciałem opowiedzieć, że B Z lubi wybuchnąć od naszego X M-a. I w sumie to się właśnie wydarzyło. Niestety na spocie tu podjeżdżam, ale prototyp mnie strzeli za zero. Ja wjeżdżam tutaj i już tutaj yy, nie powinni mnie zaświecić. Pytanie tylko, czy nasi zaświecą ich, no bo ta bitwa wydaje się być jednostronna. I ja po strzale od razu błyskawicznie podjeżdżam. Tylko chciałbym, żeby pokazali mi tego T dwadzieścia osiem prototypa. O, jest i ono, jest bokiem. Nie musiałem ładować golda, ale już trudno. Nie ma czasu na zmianę pocisków. Ja muszę gonić ten damage. E, jest dwa tysiące sześćset u mnie, ale bitwa będzie zbyt szybka. I trzeba jechać, trzeba jechać. Druga nasza cała strona wygrywa. Tu ich też nieźle dominujemy. Conqueror przeżył z U D S-em. Tam widzę potencjał na kilka strzałów, znaczy kilka strzałów, może dwa, trzy. Ru jeszcze nie zostało wykryte. Jest i ono tu. Coś mi tak śmierdziało. Ładuję H E K, ładuję H E K, to czy to będzie strzał za dziewięćset? Czy to będzie strzał za dziewięćset? osiemset czterdzieści trzy. No dobra. Od biedy może być. Nie był to aż tak spektakularny H E K, ale jednak H E K to H E K. Taranowanie. My przykleimy się sobie się tutaj do tego. Mamy obraconą wieżę, więc on nam nie ucieknie. No i na razie dla Ru. trzy osiemset na liczniku. I z tak niewinnej bitwy robi nam się bitwa rewelacyjna. E, wyobraźcie sobie, że macie misję, żeby zadać trzy razy więcej damage'a niż macie punktu wytrzymałości. W tym momencie e, praktycznie już ją zrobiliśmy. No, brakuje niecałe chyba sto. I to mam na myśli pod względem robienia tych misji, wszystkich nowych. To jest jeden z lepszych wyborów. Samemu sam robię misję na tym pojeździe, niektóre. Pożar sześćset trzydzieści dziewięć. Coś wspaniałego. cztery tysiące czterysta na liczniku. I wyobraźcie sobie, że ta bitwa na przykład jest przegrana po drugiej stronie. To wtedy jeszcze tu mnóstwo możliwych uszkodzeń, e, mogłoby siąść. sto pięćdziesiąt siedem tysięcy kredytów. cztery tysiące czterysta. Super. Finansowo sto pięć plus pięćdziesiąt dwa, sto czterdzieści trzy na plusie. Nie miałem kosztów, e, materiałów eksploatacyjnych, nie wiem dlaczego. Może wygrałem jakieś, nie wiem. Nie ma to żadnego znaczenia. Tak czy inaczej, przyznaję, X M jest po prostu bardzo dobrym czołgiem. Trochę obawiam się o matchmaker na ósmych tierach i, e, tak zakończę, e, ten film. Trzymajcie się, to elo.